Nowe pytania do Doka Wyatta i nowe maskotki z Ninjago Powstanie Smoków, które będą tematem dzisiejszego odcinka. Więc tak, zacznijmy sobie może od tych maskotek, bo dostaliśmy nowe z pierwszego sezonu Powstania Smoków przedstawiające resztę naszych ninja. Pamiętajmy, że w dwa dwudziestym trzecim był to Lloyd, Kai, Ryu, Arin, a także Sora, a teraz dołączyła do nich Nya, Cole, Zane oraz niekanoniczny Jay w stroju, którego nigdy ta postać nie miała. Prawdę mówiąc, nie wiem, czemu dali tutaj Jaya, a nie na przykład Wildfire, która moim zdaniem znacznie lepiej by się nadała, ale być może po prostu chcieli skompletować całą oryginalną szóstkę. W każdym razie, jeśli w przyszłości pojawią się takie maskotki, to liczę, że będą również dostępne kolejne stroje, a także jacyś antagoniści, być może raz, taki Cinder albo jakiś członek zakazanej piątki. Mam do ciebie pytanie, Doc. W związku z premierą Ninjago Potworności naprawdę się zastanawiam, czy Kai napełniał swój miecz swoją mocą żywiołu ognia, czy to była jakaś taka specjalna broń, która mu na to pozwalała. Jeśli to pierwsze, to dlaczego nie robił tego w Powstaniu Smoków? I Doc odpowiedział, że to świetne pytanie i że tak, to jest specjalny miecz, który mu na to pozwalał. Tak swoją drogą ciekawe, czemu teraz go nie używa. Myślę, że bardzo by się przydał, szczególnie w walce z na przykład takim Drixem, który no jest zrobiony z owadów, więc spalenie go byłoby najlepszą możliwą opcją. Pomińmy fakt, że w Ninjago nigdy przenigdy coś takiego by nie miało miejsca, no z oczywistych powodów. Skoro powiedziałeś, że smoki źródła nie stworzyły krainy potworów, czy można więc wywnioskować, że to jest jedno z tych królestw, które stworzył pierwszy mistrz Spinjitzu? Jeśli tak, dlaczego to zrobił? Nie, nie można tego wywnioskować. To jest oczywiście nawiązanie do starego pytania odnośnie tej krainy, kiedyś je sobie omawialiśmy swoją drogą, więc skoro smoki źródła tego nie stworzyły i ze słów Doka wychodzi na to, że pierwszy mistrz Spinjitzu również nie, to jak ona powstała? Być może dowiemy się tego w Powstaniu Smoków, mam przynajmniej taką nadzieję, ale widocznie jest jakaś trzecia potężna siła, która może krainy tworzyć, na to by tutaj się, kochani, zanosiło. A czym ta siła jest? No, zapewne się przekonamy. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję wam pięknie. Hej!